To moja historia. Słuchaj tego, dzieciak. Miałem 10 lat, gdy usłyszał o nim świat. W mej piwnicy był nasz klub. Kumpel radio zniósł, usłyszałem Blue Suede Shoes i nie mogłem w nocy spać. Wiatr od nowy wiał, darowano reszty kar. Znów się można było śmiać. W kawiarniany gwar, jak tornado jazz się wdarł i ja też chciałem grać. Ojciec Bóg wie gdzie Martenowski stawiał piec. Mnie paznokieć z palca zszedł, z gryfu został wiór. Grałem milion różnych bzdur i poznałem, co to seks. Pocztówkowy szał, każdy z nas ich 500 miał. Zamiast nowej pary jeans, a w sobotnią noc był Luksemburg, chata szkło. Jakże się chciało żyć. Yeah. Było nas trzech, w każdym z nas inna krew, ale jeden przyświecał nam cel. Za kilka lat mieć u stóp cały świat, wszystkiego w bród, alpagi łyk i dyskusje poświtnie, cierpliwy w nas ciskał się duch. Ktoś dostał w nos, to popłakał się ktoś, co działo się, yeah. Poróżniła nas za jej poliraksy twarz, każdy by się zabić dał. W pewną letnią noc gdzieś na dach wyniosłem koc i dostałem to, kom chciał. Powiedziała mi, że kłopoty mogą być, ja jej, że egzamin mam. Odkręciła gaz, nie zapukał nikt na czas. Znów jak pies byłem sam. Stu różnych ról, czym ugasić mój ból, nauczyło mnie życie jak nikt. W wyrku na wznak, przechrapałem swój czas, najlepszy czas. W knajpie dla braw, klezmer kazał mi grać takie rzeczy, że jeszcze mi wstyd. Pewnego dnia zrozumiałem, że ja nie umiem nic. Słuchaj mnie tam! Pokonałem się sam, oto wyśnił się wielki mój sen. Tysięczny tłum spija słowa z mych ust, kochają mnie w hotelu fan. Mówi na taśmie, mam to jak w gardłach im rodzi się śpiew. Otwieram drzwi, nie mówię już nic, do czterech ścian. Pustych ścian, tylko ja.